Chciałam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie przywitać. Jestem już w pracy, jestem już u mojego seniora od kilku dni. Ale oczywiście już zdążyłam być na pierwszych zakupach, byłam w Rossmannie i teraz pokażę Wam, jakie zakupy zrobiłam dla siebie w Rossmannie. Tutaj mam taki koszyk, taki koszyk i tutaj mam te zakupy, które zrobiłam, także będę tutaj pokazywała. Kupiłam taki tablet, po prostu taki tablet, żeby tutaj kawę czy coś jak niosę, to jest taki poręczny, prawda? Kawę, mleczko, cukier czy coś tam, to taki fajny tablet. Tablet, mówię, po niemiecku się mówi tablet. No, także taką białą tackę. Dla siebie kupiłam moją ulubioną herbatkę. Taką. Rooibos waniliowa, bardzo ją lubię. Oczywiście kupiłam ten ulubiony mój Garnier, bo mi się skończył. Do demakijażu jest super. Krem do rąk, który bardzo lubię, jeden dziewiętnaście kosztuje. Kupiłam sobie też do zmywania oczu, bo szukałam wcześniej tą Niveę, taką dwufazową i udało mi się ją kupić. I kupiłam sobie takie fajne Max Factora, prześliczne takie cienie. Bardzo mi się podobały. Zobaczę, jak się sprawdzą, ale Max Factor uważam, że to jest dobra firma. Śliczne są. Zobaczę, jak mi się sprawdzą na oczach. Do, wiadomo, do moich paznokietek, zmywacz. Taki zwykły taft. Lakier do włosów też nie mam. Słuchajcie, kupiłam sobie Augenbrauen farbę, czyli do brwi, farbkę do brwi. Mam brwi takie, ale maluję sobie tak, jak Wam kiedyś pokazywałam. E, to jest chyba Maybelline, nie, Manhattan, Manhattanem i albo L'Orealem. Takie mam specjalne takie cienie do, do malowania i pomadę. Ale tak sobie kiedyś pomyślałam, kiedyś robiłam to jednej seniorek, ona chciała właśnie, zobaczyła, że ja mam takie ładne brwi, ładnie pomalowane i ona sobie też zażyczyła, żeby jej kupić farbę i pomalować te brwi, także mam wprawę. I tak myślałam, żeby sobie pomalować, żeby tak po prostu nie codziennie te brwi, tylko żeby sobie pomalować tą farbką. No, zobaczę, jak mi wyjdzie, jak się odważę, to oczywiście Wam wszystko pokażę i wytłumaczę. Może warto.
Zamiast henny, bo słyszałam, że farbka jest delikatniejsza, a ja nigdy henny nie robiłam, także nie wiem. Kupiłam sobie ulubioną pastę Lacalut. Uwielbiam tą pastę do zębów. Lacalut Active. Pasta kosztowała trzy euro dziewięćdziesiąt dziewięć. I powiem Wam, że od dłuższego czasu używam tą pastę, a nawet na noc sobie wyciskam stópki i jeszcze te zęby smaruję tak, żeby na noc jeszcze te zęby były obklejone tą pastą. Dlaczego? Dlaczego prawie tą pastę? Więc powiem Wam, dlaczego tą pastę. Dlaczego tą pastę bardzo lubię. Kiedyś pracowałam u seniora, mm, który miał sto lat. I oczywiście żadnej demencji, żadnej, żadnego Alzheimera, bardzo dobrze myślał, miał sto lat, potrafił wydrukować fakturę, potrafił, y, wydrukować rachunki na komputerze, mimo że nie dowidział. Ale miał tak zwaną lupę w tym komputerze i te, to wszystko takie było olbrzymie i on mimo wszystko potrafił bardzo dokładnie wydrukować, y, te rachunki, które mi później przekazywał i płacił mi tam jakieś pieniążki za pracę, czy dawał mi pieniążki na zakupy. Jak on nie dowidział, po prostu był ślepy. To raz mu się pomyliło, dał mi dwadzieścia euro za dużo, to od razu oczywiście mu powiedziałam, że, że dostałam po prostu za dużo, także to było raz. I on mi powiedział, stuletni człowiek, który brał udział w drugiej wojnie światowej, napisał też książkę Moje drugie życie, gdzie opisał ten pobyt, y, na froncie wschodnim, czyli na terenie Związku Radzieckiego, tą walkę z tymi N K W D-wcami, czyli z tymi komunistami, czyli z wojskami rosyjskimi. Później był bardzo chory. Kiedy wrócił do, na urlop do domu, po prostu ruszały mu się zęby. Ponieważ wiadomo, niedożywienie, zimno, rozchorował się, zęby mu się ruszały. Chłopak miał dwadzieścia lat. Został wysłany oczywiście do sanatorium, potem pra-, potem był w wojsku jeszcze we Włoszech, gdzie też miał, poznał swoją wielką miłość. I tak to wszystko opowiedział w swojej książce, że dostał drugie życie. I powiedział mi, że jak ruszały mu się te zęby, to dostał proszek Lacalut i musiał tym proszkiem smarować zęby. I po jakimś tam czasie, po używaniu właśnie tego Lacalut, Te ząb-, ząbki, zęby przestały mu się ruszać. Czyli jakby te zęby znowu były mocne. Czyli jednak ten Lacalut już w proszku, już w czasie drugiej wojny światowej tak pomagał żołnierzom i innym ludziom, bo była bieda, wiadomo, ludzie byli niedożywieni, więc młodzi ludzie tracili zęby, a on po prostu uratował je dzięki proszkowi Lacalut. Oczywiście ja wszędzie szukałam ten proszek Lacalut, ale nie ma go już w aptekach. I oczywiście zdecydowałam się, nigdy nie wiedziałam, jaką pastę wybrać dla siebie. Zdecydowałam się na tą pastę i jestem bardzo zadowolona. Chociaż jak jestem u dentysty, to dentystka mówi, że inne pasty też są dobre, Meridol czy Sensitive, czy, czy jakieś tam inne, też są pastami bardzo dobrymi. Ja nic nie mówię, że na pewno są też dobre i nowa technologia i tak dalej, także tutaj są na pewno mogą być lepsze i od tej. Ale ten senior przekonał mnie do tego Lacalut Active. A, co jeszcze? Jeszcze pomadkę sobie kupiłam Max Factora, dlatego że dwadzieścia procent taniej, była prawie taka mm, promocja, taki kolor, nie wiem, może otworzę, taki kolor różowy, delikatny, a ja lubię takie róże, więc pasuje do tych różyczek. Także taki kolor, dwudziestka Max Factora. Także takie zakupy właśnie zrobiłam w, w Rossmannie. Czyli, czyli takie zakupy. Za te zakupy zapłaciłam trzydzieści euro czterdzieści dwa centy, ale pomadka i Max Factor, te cienie, były dwadzieścia procent tańsze. Reszta rzeczy, no nie było na to Angebotu, zresztą na Lacalut jeszcze nigdy nie widziałam, żeby był jakikolwiek Angebot czy promocja, żeby można kupić ją troszkę taniej. Nie ma na nią. Na tą pastę promocji nie ma. Teraz idę ze spaceru i pójdę na przystanek autobusowy kupić sobie bilet. Bilet miesięczny na cały miesiąc sierpień.
Za dziewięć euro. Taki bilecik ja już sobie kupiłam za te dziewięć euro w czerwcu. Tak, w czerwcu. Yy, I go też wykorzystałam fajnie. A teraz potrzebuję ten bilet kupić sobie na cały sierpień i będę jeździła do miasta ile chcę, do sklepu, gdziekolwiek chcę. Jak będę chciała jakimś pociągiem regionalnym też mogę jeździć, tylko że e, za dziewięć euro. Także bardzo taka fajna promocja tutaj dla, e, no, dla ludzi, dla mieszkańców Niemiec. I nie tylko, bo każdy może kupić, tylko trzeba ten bilet podpisać i mieć ze sobą przy kontroli, mieć ze sobą dowód jakiś osobisty, że, że ten bilet należy do ciebie, a nie dał ci go ktoś, żebyś sobie pojeździła, nie? Ta za te dziewięć euro. Także tak, tak fajnie. Zobaczymy. Zaraz właśnie pójdę go kupić. Jestem teraz na przystanku. Będę kupowała ten bilet za dziewięć euro. Obojętnie robię schnell, czyli szybką. I dziewięć euro jest. dziewięć euro na august, czyli na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest ten bilecik, więc co robię? Nic nie widzę. Co jakie tutaj są? Ale ticket, bar ticket. Znaczy, ten bilet chcę kupić, więc tutaj muszę za niego zapłacić. Nie wiem, czy coś widać. dziewięć euro, tak. I już się tutaj otworzyło do płacenia. Wkładam dziesięć euro i czekam. I tutaj wyskoczył bilecik i jedno euro. Nie wiem, czy dosyć dokładnie to wytłumaczyłam, czy nie, czy jeszcze raz. Czyli mamy automat biletowy, pokazuje się nam pan, dotykamy go. I od razu nam się pojawia bilet za dziewięć euro na sierpień. I paluszkiem dotykamy go, dotykowo. I pisze nam, że dziewięć euro. Tu się od razu otwiera do płacenia. Tutaj płacimy. I tutaj na dole wyskakuje, tak jak mi wyskoczył ten mój bilecik. I jedno euro, bo zapłaciłam dziesięć euro. Jestem teraz na przystanku, mam już ten bilecik, o, tutaj. I teraz tu muszę go podpisać.
Tutaj jest takie miejsce u góry. Nie widać w ogóle. Tak wygląda ten bilecik. dziewięć euro. I tutaj go podpisujemy. I tak jak mówię, musimy mieć jakiś dowód osobisty ze sobą, że ten bilecik z tym nazwiskiem, które tutaj jest, należy do nas. I sobie jeździmy ile razy chcemy i gdzie chcemy. Tutaj jestem przy jednym z butików i zobaczcie, jakie śliczne klapeczki. Tak jak te Birkenstocki, tylko nie wiem, ile kosztują. trzydzieści osiem mój rozmiar i tutaj są szuły, ale co tam pisze? czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, czy co to jest? Jakieś L? Nie mam pojęcia. Także śliczne, śliczne klapeczki. Sale. I tutaj jest mały sklepik, w którym właśnie znalazłam Birkenstocki, czyli buciki Birkenstocki. Zobaczcie, jakie są ceny tych bucików. Tutaj mamy takie sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć i u góry takie klapeczki, nie japonki, osiemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć. I to są prawdziwe Birkenstocki. Te klapeczki japonki są bardzo popularne. Tutaj bardzo dużo kobiet, nawet z mojej rodziny i w ogóle tutaj ro-, ro-, rodzina, gdzie pracuję, kobiety mają, te dziewczyny noszą właśnie te klapeczki i mówią, że są bardzo te Birkenstocki wygodne. Także ja już wracam do mojego seniora. W tle widać piękny Düsseldorf i dno rzeki częściowe, rzeki Renu. I wracamy w ten piękny dzień już do pracy z powrotem, do obowiązków. Więc w dzisiejszym film, filmiku chciałam się przede wszystkim z Wami przywitać, podzielić się refleksją i spostrzeżeniami, jak, jak zostawiła mi zmienniczka, y, mieszkanie, znaczy nasze pomieszczenia, w jakim stanie. No i moimi zakupami. Pochwalić się troszeczkę, oczywiście nie pochwalić się, bo to są normalne zakupy z Rossmanna. Także tyle na dzisiaj. Oczywiście jeszcze napiszcie mi, o czym byście chcieli następny filmik. Bardzo, bardzo jestem ciekawa i czy będę potrafiła taki filmik nagrać.